Te Toyoty z Ameryki ściąga się głównie z jednego względu. Nie dlatego silnika cztery siedem V osiem, tylko dlatego, że po prostu występuje w nich praktycznie brak korozji. Zależnie od stanu. Tu jest Lexus akurat, ale jest to bliźniak. Czy Toyota, czy Lexus. Różni się praktycznie tylko znaczkiem i paroma szczegółami. Piękny perłowy lakier, dwa tysiące piąty rok. dwieście tysięcy mil ma już za sobą. Widać od spodu, że ten egzemplarz wygląda naprawdę przyzwoicie. Patrzcie, jaki pęk kluczy do tego ktoś dał. Tak jak wspominałem, Lexy mają pneumatykę, grzane fotele, jest reduktor. Jasne wnętrze to tak zazwyczaj typowo dla białego koloru, perłowy lakier. No i te Toyoty u nas naprawdę przeżywają drugą młodość. Te auta bardzo często zostają wyprawówkami. One są takie duże, kwadratowe, modyfikuje się je, wrzuca się gaz i te auta śmigają. Naprawdę Toyota zrobiła kawał dobrej roboty przy tym modelu.